Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
Witajcie kochani, 21 grudnia. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynam vlogmasa bez niczego na twarzy. I ogólnie niedawno wstałam, znaczy już wiecie, miałam dwie lekcje, więc jakoś to tak zleciało. Wiecie, jedna lekcja pół godziny, czyli dwie razem dają godzinę, już trochę tutaj siedzę. Ale ubrałam się, stwierdziłam, że odezwę się do Was od razu, nie będę, wiecie, nic ze sobą robiła, tylko w takiej luźnej wersji. Wczoraj sobie zaplotłam warkocza do snu i zobaczcie, jakie mam teraz pofalowane włosy. Szkoda tylko, że tak od połowy, no ale pominijmy to. Ogólnie, tak jak obserwujecie mnie na bieżąco, to pewnie widzieliście, że przez 2 dni nie pojawiały się żadne vlogmasy. Mówiłam Wam o tym na Insta Stories, że tak stwierdziłam, że nic ciekawego się nie dzieje. I dodatkowo chciałam spędzić czas z rodziną. Julka przyjechała już, wiecie, na święta, a dzisiaj prawdopodobnie będziemy ubierali naszą choinkę. Ja też muszę pojechać do ortodonty, znaczy nie do ortodonty, ogólnie w takiej sprawie moich zębów. Nie ze względu na zdjęcie aparatu, tylko ogólnie jeszcze jest taka inna sprawa, którą muszę z nimi zrobić, ale to jeszcze nie wiem. Ogólnie brakuje mi jeszcze kilku prezentów świątecznych i zdaję sobie sprawę, że już jest naprawdę późno i został ostatni moment i pewnie w galeriach jest dużo ludzi i ogólnie myślałam właśnie, żeby coś zamówić też online. Także zapraszam Was na takiego luźnego vloga ze mną. W ogóle ja przez cały grudzień mówiłam Wam, że ja nie dowierzam, że dzisiaj jest taki dzień i w ogóle, że ten czas leci tak szybko, ale serio, teraz już naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje, jest 21 grudnia, za 3 dni jest Wigilia. I jakby ja mam coś takiego, że nie dowierzam totalnie i jeszcze przez cały grudzień tak jakby się nastawiałam, że będą święta i że wiecie, bliżej świąt poczuję ten klimat, a teraz mam takie, co? Jakby, co się dzieje w ogóle? Jakie święta? Pamiętam, że w tamtym roku była Wigilia klasowa, w ogóle tak fajnie wspominam te czasy, serio. Trochę, wiecie, są plusy i minusy tego wszystkiego, co się dzieje, ale chciałabym tak na chwilę chociaż się cofnąć. Wiem, że było trudno, było ciężko, bo miałam vlogmasy w tamtym roku, chodziłam normalnie do szkoły i nie było naprawdę łatwo, ale tak jakby jak patrzę na te wspomnienia wszystkie, to mi się tak miło robi. W tym roku w ogóle Wigilia wypada w środku tygodnia, jakby może ona była w niedzielę, to bardziej bym się tak nastrajała. Za 3 dni kończę vlogmasy, dzisiaj jest 21. Także chciałam tak Wam powiedzieć moje odczucia. Zaraz zaczyna mi się historia, więc 2 godziny będę miała lekcyjne.
I jakoś ten czas tak zleci, później właśnie po południu będę jechała. Jeśli chodzi jeszcze właśnie o moje zęby i o aparat, to jakby są takie przeczucia, że niedługo będę go zdejmowała. Są bardzo duże szanse, że ja zdejmę ten aparat w tym roku i zakończę go właśnie bez aparatu, więc w ogóle przepraszam Was, jeśli byście słyszeli jakieś odgłosy, ale ja dzisiaj rano obudziłam się, ponieważ przyjechali, nie wiem, to są chyba ogrodnicy do naszego ogrodu, którzy coś tam ścinają, bo muszą to zrobić. I ja się tak przebudziłam, oni przyjechali o 7:30 chyba, czy coś takiego i ja po prostu taka w śnie miałam budzik na 8:30 i nagle słyszę taki głośny dźwięk i to nie tak, że przez kilka sekund, czy przez kilka minut, tylko to po prostu chodziło przez godzinę i tak nadal jest, więc zapowiada się naprawdę super dzień. W ogóle jeszcze nie jadłam śniadania, ale jakaś taka nie jestem głodna, siedzę tutaj na tych lekcjach. <laughs> Nie no, nie mogę tego nagrać. O, wyłączyło się. Ogólnie jakoś tak jeszcze nie zjadłam. <laughs> Dlaczego? Mimo tego, że te ostatnie dni były dla mnie dość ciężkie, miałam dużo pracy, naprawdę miałam dużo rzeczy do robienia, czego też bardzo często nie widać na filmach. Ja Wam to powtarzam, że o Jezu, zaraz mi się lekcja zaczyna. Bardzo często dużo spraw się dzieje poza YouTube'em, ale jakoś mam wrażenie, że czasem jestem taka mało produktywna. I ja na przykład mam wrażenie, że ja tyle czasu spędzam na telefonie.
Zaraz tutaj zaczyna mi się kolejna lekcja i jeśli chodzi o śniadanie, to takie późne, ponieważ jest już godzina 11, a ja dopiero je zrobiłam. Jest to oczywiście budyń owsiany kakaowo-kawowy, tak, super połączenie, ale serio, to mi będzie się tak kojarzyć z grudniem, ponieważ wydaje mi się, że już na chyba czwartym czy piątym vlogmasie pokazuję Wam właśnie ten budyń owsiany. I tutaj mam jeszcze herbatkę Earl Grey, moją ulubioną, w takim świątecznym kubku. Także zaraz odpalam lekcję.
Witajcie trochę później. Ja już miałam hiszpański, w ogóle dzisiaj była taka świąteczna lekcja i chyba jest to na razie jedyny przedmiot razem z językiem angielskim, gdzie było coś z nawiązaniem do świąt. Ogólnie jeszcze na godzinie wychowawczej trochę tam było i jutro już ostatni dzień idę do szkoły, znaczy idę do szkoły, no będę na lekcjach, ponieważ już od 23 mam wolne, więc będę mogła sobie wszystko ogarnąć na spokojnie i w sumie cieszę się, że jakoś tak wyszło. Na przykład moja przyjaciółka Martynka, którą pewnie bardzo dobrze znacie, mówiła mi, że ona już na przykład w tym tygodniu nie ma lekcji, ponieważ tak jej szkoła zarządziła, że już po prostu nie ma. W ogóle jak mnie jeszcze nie obserwujecie na moim Instagramie, to serdecznie Was zapraszam, ponieważ ostatnio naprawdę dodaję dużo zdjęć. Jestem z Wami totalnie na bieżąco i na przykład jak nie ma vlogmasów, to właśnie otwierałam kalendarz adwentowy na Insta Stories.
21 dzień grudnia, kalendarz adwentowy. I jest to mieszanka na mikołajowe placuchy. Wow, czegoś takiego się nie spodziewałam. Wydaje mi się, że to jest taka mieszanka właśnie jak się robi na przykład do pancake'ów. Mam nadzieję, że teraz w kalendarzach adwentowych
Pod koniec grudnia będą jakieś fajne rzeczy. Dzisiaj mamy jakiś nawilżający balsam. Tutaj NYX. Jest to jakaś baza pod cienie, ale byłam pewna, że jest to czarna pomadka. Tutaj 21 z Lumen i dzisiaj jest znowu jakiś kremik. I nie jest to krem, a żelowa maska. A dzisiaj w czekoladkach taki stworek. W Nuxie jest dzisiaj coś dużego. Jest to płyn micelarny, więc w sumie zawsze się przyda. Wczoraj jak nie nagrywałam, to było Kinder Hippo, a dzisiaj jest Kinder Bueno. A w Milce dzisiaj jest toffee. I oto rzeczy z kalendarzy adwentowych. Wydaje mi się, że dzisiejszym ulubieńcem będzie ta mieszanka do placuszków. Zostało tylko kilka dni do świąt, ale stwierdziłam, że brakuje mi kilku prezentów dla moich bliskich, więc siadłam sobie tutaj do komputera i będę czegoś szukała. No i chciałabym tutaj przy okazji Wam polecić stronkę Tipli. Jest to strona internetowa z cashbackiem, dzięki której otrzymujemy część wydanych pieniędzy z zakupów online. Także jeśli lubicie robić właśnie zakupy przez internet, no to bardzo ją Wam polecam. Znajdziecie tutaj naprawdę mnóstwo sklepów. Tutaj macie też taki podział na noclegi i podróże, moda, uroda i zdrowie, elektronika. Jest naprawdę tego bardzo dużo. Jest tutaj mnóstwo sklepów, z których pewnie większość osób zamawia. Na przykład jeśli chciałabym sobie coś zamówić z AliExpress, to dostaję 10% zwrotu pieniędzy właśnie z tą wtyczką Tipli. Jest to naprawdę szybkie, proste, wystarczy się zarejestrować i później możemy już kupować właśnie z nią. Nie zapomnijcie oczywiście o rejestracji i tutaj mogę sobie wejść na AliExpress i już będę robiła zakupy razem z Tipli. Po 48 godzinach Tipli przyznaje nam zwrot pieniędzy i później z każdego zamówienia możemy sobie zobaczyć, ile pieniędzy zaoszczędziliśmy, więc uważam, że jest to naprawdę świetna opcja, aby zaoszczędzić pieniądze. Wiadomo, że w każdym sklepie ten procent jest inny, ale możemy nawet dostać 25% zwrotu, więc jest to naprawdę bardzo dużo. Chciałabym Was także zaprosić do opisu tego filmu, ponieważ razem z Tipli przygotowaliśmy dla Was link i po wejściu w niego dostaniecie 15 zł bonusu przy rejestracji. Także jest to naprawdę świetna opcja i Was zapraszam. Zobaczcie na mój dzisiejszy obiad. Jest to taki gofr z sosem, pastrami, kapustą kiszoną, rukolą. Przyznam Wam, że to połączenie jest naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Wcześniej jak restauracje były otwarte, to właśnie czasami chodziłyśmy tam z Julką, a teraz zamówiłyśmy tak, wiecie, na wynos. Szybki testing, w ogóle to jest tylko połowa, a jeszcze mam drugą część, ale nie wiem, czy jestem w stanie to wszystko zjeść. Dobra, przetestuję to.
Play the grievous with someone, you and me.
Bardzo dobre. Zmieniłam tylko spodnie i teraz już jestem gotowa. Minęło trochę czasu, zjadłam obiad, skończyłam lekcję, musiałam też zrobić taką jedną pracę na matematykę i teraz będę jechała. Także pokażę Wam tak na szybko moją stylizację, nie jest to nic szczególnego. Mam na sobie taką oto bluzę z myszką Miki, ona jest z Zary oraz spodnie, one są chyba z Bershki, z tego co dobrze kojarzę, takie zwykłe
Jeansy 21 i kalendarz adwentowy dla widzów. Do wygrania jest zestaw Natural Mojo. I oto zestaw, który jest dzisiaj do wygrania, shaker oraz odżywka białkowa z Natural Mojo, jeden z moich ulubionych smaków, więc bardzo się cieszę, że również ktoś będzie mógł sobie przetestować. I losuję. Tą nagrodę wygrywa Sylwia z Katowic, także gratulacje.
Przyjechałam na chwilę do galerii. Ogólnie teraz staram się unikać takich skupisk. Wiadomo, teraz przed świętami może być sporo ludzi. No ale chciałam poszukać jeszcze kilku prezentów. No i ogólnie zobaczyć, czy jest coś nowego w sklepach. Ja już po wizycie w związku z moimi zębami wiem trochę rzeczy. No i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Przyszłam do Zary i widzę, że jest sporo rzeczy jakichś przecenionych, jakieś wyprzedaże tutaj, coś nawet zimowego, kurtki. Ogólnie o tym nawet nie wiedziałam. Ja w ogóle już teraz nie ogarniam tych wszystkich promocji, rabatów. Dopiero było Black Friday, teraz już są jakieś kolejne przeceny. Trochę tego jest, no ale wiecie, niedługo zamykają galerię, więc o, znalazłam moją kurtkę. O, nawet jest chyba na przecenie, tak.
Tell me, Santa, is Christmas all about love? Will I get the one thing I'm wishing for? Will I get the one thing I'm wishing for? Will I get the one thing I'm wishing for?
Jestem właśnie w Stradivariusie, jest dużo ładnych kolorków, ale przyznam Wam, że nic nie mogę dla siebie znaleźć. Ogólnie jedyna taka fajna rzecz, na którą się zastanawiam, jest to top w kolorze fioletowym, ale to był kolor moich wakacji. Serio, ja miałam większość ubrań w tym roku w wakacji właśnie w takim kolorze. No i stwierdziłam, że już chyba nie chcę do tego koloru za bardzo powracać, już trochę mi się znudził. Bardziej idę w takie neutralne kolorki, ale po prostu nic ciekawego nie mogę znaleźć. Muszę Wam powiedzieć, że w tym roku naprawdę bardzo późno zabrałam się za kompletowanie prezentów, ale wyjątkowo w tym roku mam straszny problem z tym, co mogę kupić moim bliskim. Nic fajnego nie potrafię znaleźć, większość rzeczy moi bliscy już mają, albo po prostu ich nie potrzebują, a nie chcę niczego kupować na siłę. Pocieszam się faktem, że już mam kilka rzeczy w domu, ale jednak nie dla wszystkich i trochę, wiecie, tak niezbyt fajnie to wygląda.
Standardowo przed świętami czas ubrać choinkę, więc stwierdziłam, że Wam to pokażę. I tradycyjnie mamy jodłę, która tak przepięknie pachnie, jest naprawdę prześliczna. Taka duża, oczywiście jeszcze nie udekorowana, ale kilka chwil i zaraz będzie gotowa.
Onwards ever go, Dasher and Prancer, moving through The snow. Eight pair of antlers onwards ever go. Dasher and Prancer, moving through the snow. On this cold December day, on this cold December.
Kochani, chciałabym się już z Wami pożegnać w tym vlogu. Ubraliśmy dzisiaj choinkę, więc u nas w salonie teraz panuje świąteczny klimat. Ogólnie bardzo ładnie w tym roku uważam, że wygląda i jestem bardzo zadowolona, ponieważ właśnie wszyscy ubieraliśmy, więc fajnie spędziliśmy właśnie tak świątecznie czas. I w ogóle teraz ta moja biała choinka wydaje mi się taka strasznie mała przy tej, którą mamy w salonie. Ale Wy oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na oglądanie czas. Buziaki. Pa, pa!